Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony spichris. Do gry Crossout weszła właśnie nowa łatka 0.7.0. Oprócz namieszania na rynku paliw wprowadziła troszeczkę zmian, jeśli chodzi o samą rozgryweczkę. I tak, na przykład Scavengersi dostali duże koła i duże koła skrętne na trzecim poziomie. Poprawiono troszeczkę wygląd, żeby był jeszcze bardziej imponujący. Inżynierowi na pierwszym poziomie, czyli na tym poziomie, na którym zaczynamy rozgryweczkę, można powiedzieć, dostali troszeczkę zmienioną listę przedmiotów, poprawiono troszeczkę rajdy na łatwych i średnich poziomach. Prawdopodobnie były problemy z przejściem tych rajdów dla osób, które co dopiero tą rozgrywkę zaczynały i dopiero co mogły w nich wziąć udział. Jeśli chodzi o bronię, to tak, rapier dostał buffa i to sporego. Możemy teraz serię strzelić 14 pocisków, zanim się przegrzeje, a same sygnięcie broni zredukowano o 10% do 2,7 sekundy. Naprawdę spory buff. To samo dotyczy działa Mały Chłopiec. Zwiększono punkty życia, zmniejszono rozrzut aż o 33% i jeśli chodzi o masę, to ona troszeczkę wzrosła, ale myślę, że to jest do przełknięcia za ten buff, który dostał, tutaj to działo dostało. Tutaj ta drona Sidekick, czyli pomocnik, została zwiększona punkty struktury od 150 do 200. 50 punktów struktury to jest, no jest sporo w sumie, jeśli chodzi o takiego drona. Debuffa albo nerfa, kto woli, dostał za to spektry, wcale się nie dziwię, 15% mniej zadają teraz obrażeń, to w sumie dosyć sporo. Wytłumaczono to, że po prostu najczęściej gracze na nich jeździli i wcale się nie dziwię i tak naprawdę było, a tutaj producenci gry, deweloperzy chcą, aby w tej grze wszystkie bronie były mniej więcej na równi traktowane i każdy wybierał sobie nie ze względu na siłę ognia, ale na po prostu własne upodobania. No i brawo. Tak samo jeśli chodzi o rakiety, to tutaj Pere konkretnie, to te rakiety dostały buffa w postaci szybszego skrętu o 20%. Chodziło o to, że nawet ciężkie pojazdy, które wolno się poruszały przed tym pociskiem, przed tą rakietą, mogły po prostu uciec, odjechać, bo ta rakieta po prostu za wolno skręcała i nie nadążała nawet właśnie za ciężkimi pojazdami. Jeśli chodzi o tutaj artylerię, to te działo artyleryjskie też dostało buffa. W tej chwili zostawia w miejscu, w którym trafiło płonącą taką ścieżkę, na której jak stoimy, dostajemy obrażenia. Chodziło o to, żeby po prostu ten miejsce tego trafienia, to jeżeli to gdzieś tam się skampili powiedzmy, to żeby musieli z tej pozycji się przesunąć, a nie tylko stać cały czas w miejscu.
Myślę, że tutaj to sporo w rozgrywce akurat zmieni. Jeśli chodzi właśnie o ceny paliwa, to na chwilę obecną to zrobiono <laughs> dwie rzeczy z paliwem. Po pierwsze, beczka zadaje już tylko 450 obrażeń, ta zwykła, natomiast wprowadzono coś takiego jak zbiornik paliwa. Zbiornik paliwa daje teraz, jeżeli przetrwa, daje teraz za wygraną bitwę 10 punktów <laughs> niech będzie, <laughs> jednostek paliwa, 10 jednostek paliwa. Budowane jest przez inżynierów, czyli mamy tutaj akcję i we frakcji właśnie inżynierów, jeżeli klikniemy tutaj na te niebieskie itemki, pojawił nam się zbiornik do wyprodukowania. Kosztuje 450 złomu, 50 miedzi, 3 zwykłe beczki, 2 tutaj boostery i 2 jacki. Jeżeli chodzi o cenę, no to wiadomo, no, troszeczkę kosztuje tutaj wyprodukowanie. Ile ona teraz w ogóle stoi? O, 56 trzeba prawie dać. Jeśli ktoś ma kasę, może sobie od razu kupić, zamiast robić. Jest spora. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, aż slotów. 6 na raz, dwa, tak? Nieźle, nieźle. Ta zwykła zajmowała sporo mniej miejsca, więc na przykład naprawdę duży, duży, duży zbiornik, ale daje aż 10 paliwka. I teraz jeszcze jeśli chodzi o paliwo, to ta beczka i zbiornik się razem stakują. To znaczy, że maksymalnie za bitwę, jeśli przetrwają, można dostać w tej chwili 15 paliwa, a nie 5 jak do tej pory. Stąd właśnie zamieszanie na rynku paliw. Te paliwo poleciało naprawdę na łeb, na szyję. Wczoraj jeszcze można było je sprzedawać po 20 chyba 6. A w tej chwili, jeśli chodzi o paliwo, to już można kupić za 18, więc tutaj spora różnica, a sprzedać po 16. Myślę, że ta cena jeszcze w dół poleci i za nią pójdą jeszcze inne zmiany. Nie wiem, na przykład skoro będzie paliwo tańsze, łatwiej dostać, więc będzie produkowane więcej miedzi. Skoro będzie więcej miedzi, więc będzie ona tańsza, natomiast prawdopodobnie zwiększy się cena złomu. No, będziemy mieli do produkcji więcej miedzi, więc będziemy mogli więcej produkować, ale do tego potrzeba sporo złomu, więc to tak się prawdopodobnie przełoży. To takie właśnie delikatne zamieszane wprowadzone <laughs> z wprowadzeniem tego zbiornika. Myślę, że już wszyscy zaczynają go produkować. Zmienił się trochę też interfejs. Poprawiono wygląd mapy taktycznej i poprawiono szybkie wiadomości. Domyślnie pod V mamy menu wiadomości i mamy kilka tutaj możliwości, jak zaatakuj, super, Przegrupuj się tutaj, potrzebuję pomocy, obroń się tutaj i uwaga. Te wiadomości oczywiście pojawią się na czacie, jeśli któryś z nich wybierzemy. Poprawiono troszeczkę wygląd podsumowań, poprawiono ikony kierowców. Spójrzmy sobie, jak oni teraz wyglądają. Ikony kierowców i przede wszystkim ikony tutaj ich umiejętności zostały zmienione, poprawione, prawdopodobnie po to, żeby lepiej odwzorować to, co dają, czyli na przykład że karabinki i minigany i tak dalej, żeby to po prostu odzwierciedlało ta ikona to, co tak naprawdę to daje. No i faktycznie tutaj mamy wyraźnie widać, że tutaj chodzi o zwykłe działa, tutaj, że o wieżyczki i tak dalej. No i brawo im za to. Na pewno ułatwi to nowym graczom rozpoznanie się tutaj w tej grze. Trochę tutaj jest do nauki jednak, trochę jest opcji. Co jeszcze poprawiono? Poprawiono troszeczkę, jeśli chodzi o usprawnienia różnego rodzaju, poprawiono mapy. Co my tu jeszcze ciekawego mamy? No i na pewno sporo, sporo zmian, których tutaj pewnie wszystkich nie wymieniono. Efekty różnych trafień, muzyki, działek, no troszeczkę, troszeczkę tego to jest. Nie będę tego wszystkiego może wymieniał, bo to nie ma tak naprawdę dla samej takiej rozgrywki ważnego znaczenia, natomiast fajnie, że to poprawiają, że cały czas nad tą grą pracują. Mam nadzieję, że gra będzie się dalej rozwijać tak jak w tej chwili. Naprawdę sporo zmian, sporo nowości, cały czas coś dodają, cały czas coś poprawiają, usprawniają. Na razie mamy betę, zobaczymy, jak ta gra będzie wyglądać za kilka miesięcy albo nawet i za kilka lat, no bo czasami beta niestety sporo, sporo trwa. Graczy na tę chwilę chyba cały czas przybywa, tak mi się przynajmniej wydaje. Mam nadzieję, że nieraz jeszcze spotkamy się podczas rozgryweczek i razem sobie powalczymy. Oczywiście zapraszam na mój kanał, zapraszam na mojego Discorda. No cóż, trzymajcie się, do usłyszenia.